Witam Państwa bardzo serdecznie, tak jak widzicie, w Sopocie. Nie da się ukryć, każdemu raczej, przynajmniej mi, Sopot kojarzy się, jeśli chodzi o jedzenie, właśnie z tym miejscem. Jest to bar Przystań i chyba można powiedzieć, że jest to, wydaje mi się, najpopularniejsza smażalnia, najpopularniejszy bar z rybą w Polsce nad morzem. Ponad dwadzieścia pięć tysięcy opinii, średnia cztery i pół gwiazdki, no i ogólnie samo miejsce jest po prostu legendarne. Sam przyznaję się, byłem nieraz tutaj, zdarzało mi się za dzieciaka do Sopotu na wakacje przyjechać, czy nawet nie na wakacje, ale po prostu przyjechać podczas wakacji na chwilę do Sopotu. Jadłem tutaj nieraz i szczerze, zawsze się tu po prostu wraca, będąc w Sopocie. To jest takie do odhaczenia. A dzisiaj sobie sprawdzimy, czy warto. Czy wracamy tu raczej z sentymentu, przez to, że to miejsce nam się fajnie kojarzy właśnie z wakacjami, podczas których tu kiedyś odwiedziliśmy to miejsce, czy drożyzna, skam, zdzierstwo i tatałajstwo. Słuchajcie, równo dziewiętnasta i stajemy w kolejce. Jest niedziela, myślałem, że dzisiaj sporo osób jednak wyjedzie, wróci do domu, no ale nie, jest ruch, jak zawsze w sobie tutaj. Poproszę jeszcze dorsza z frytkami i z surówką. Jeszcze jakiś filet to będzie, co na przykład miętus. Dobra, to też miętusa, może z frytkami z serem i z surówką. Zupę rybną. Mogę tą zupę już z rybami wziąć?
Tak, oczywiście.
Super. Pieczywo czosnkowe z serem i grzanki z łososiem. To wszystko. Mamy odbiór, proszę Państwa, jest z nami Muala. Ja się nie zabiorę sam.
dwieście czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt cztery.
Kartą? Wyłączaj i niesiemy. Słuchajcie, o dziewiętnastej stanęliśmy w kolejce, mamy dziewiętnastą trzydzieści pięć i już siedzimy tutaj obstawieni całym naszym zamówieniem. Zacząłbym od najbardziej sentymentalnego dania z tego baru dla mnie, czyli od pieczywa czosnkowego, od grzanek czosnkowych z serem. Z tym się wiąże bardzo dużo historii. Myślę, że w swoim życiu, ja nawet nie wiem, powiedziałem wam na początku, że byłem tutaj z piętnaście razy czy dwadzieścia razy, ale wydaje mi się, że taka porcja jak teraz widzicie tego pieczywa z serem jako dzieciak, myślę, że trzydzieści czterdzieści mam na koncie takich talerzyków zjedzonych. Za bardzo nie chciałem jeść ryby po prostu, więc zapychałem się bułą z sirem i też frytkami z serem, bo tutaj ten bar to serwuje. Ile to teraz kosztuje, jestem ciekaw. szesnaście złotych płacimy za cztery takie grzanki. Dosyć sowicie, dosyć obficie serem załadowane są one. Zawsze to było takie trochę tłuste. Wydaje mi się, że oni to smarują jakimś masłem czosnkowo-ziołowym jeszcze tą bułkę przed zapieczeniem i dopiero potem ser. No kurde, uwielbiałem to kiedyś. Smakuje szczerze tak jak zawsze. Jest to fajny, natłuszczony chlebek. W ogóle mam wrażenie, że to są jakieś takie ścinki. Zawsze to tak wyglądało. To jest jakaś taka ścinka z bagietek. Na to dużo sera, dużo takiego tłuszczu, masła czosnkowo-ziołowego. No to nie ma prawa być niedobre. szesnaście złotych. Kurde, nawet wydaje mi się to nie jakimś super skamem, bo zapiekanka, zwykła zapiekanka z pieczarkami i z serem, najtańsza z tego co wiem, chociaż jeszcze to sprawdzimy, w Sopocie kosztuje dwadzieścia siedem. Dla mnie nie ma tragedii i też nawet nie wiem, czy nie wolałbym czegoś takiego jako dodatek do ryby zamiast frytek. Nie mogę złego słowa powiedzieć.
Zwykły crisper, no. Na mnie działa jeszcze jedna rzecz, bo kiedyś w Pizzy Hut było coś takiego. Pieczywo czosnkowe z serem i też czasami potrafiłem się skusić. To jest podobny klimat. Wydaje mi się, że już nie mają czegoś takiego.
No lubię, lubię. Ja tutaj w barze Przystań byłem już kilka razy. Myślę, że około dziesięciu. Pierwszy raz mnie w ogóle Heniek tu przyprowadził, więc nie byłem, wiesz, za młodu tutaj.
No to jako gówniak taki największy tutaj, wiesz.
No i biorę je zawsze do zupki rybnej właśnie. Buła, ser, czosnek, pyszny. <laughs> Ja jak tu przyjeżdżam, to to biorę. Nie ukrywam, prywatnie.
Szczerze, ja jestem tak spaczony tym pieczywem czosnkowym przez swoje dzieciństwo, że myślę, że jakby to nawet kosztowało dwa razy tyle, to jest coś takiego, że jak jestem w Sopocie, to muszę po prostu to zjeść. Dla mnie jest po prostu magia dzieciństwa. Dobra, wjeżdżamy w przystawki zimne i wziąłem tutaj tatar z łososia specjalnie po to, żeby go sobie porównać do ostatniego tataru z łososia, który jedliśmy w Międzyzdrojach, w tej niby najlepszej restauracji tam. pięćdziesiąt złotych chyba kosztował, z tego co pamiętam, czterdzieści dziewięć, coś takiego. Tutaj płacimy dwadzieścia sześć za taką porcję, aczkolwiek jest ona podana bez żadnego pieczywa. No i tak na pierwszy rzut oka no, wygląda ten tatar mniej restauracyjnie i wygląda po prostu gorzej niż ten poprzedni w Oktopusie. Tylko że jesteśmy w barze i ten tatar jest dwa razy tańszy. No spróbujmy, kurde, spróbujmy. Ogórek, tatar już chyba, on już chyba z czymś jest, w jakiejś zalewie czy czymś. To jest kula samego łososia. Coś tam chyba jest. O, już jest taki z charakterem, jakaś chyba maga. Wydaje mi się, że tu może być magii. Jest już taki przyprawiony, no słony, słony, pieprzny. Agresywny nawet, bym powiedział, się wydaje być, ale smaczny. Za dwadzieścia sześć. Ten w Międzyzdrojach ostatni był lepszy, no po prostu był bardziej delikatny. Zresztą on sam mówił do ciebie z talerza, że musisz go po prostu zjeść, jestem tutaj. <laughs> To mięsko tam wyglądało świetnie. Dwa razy taniej, też smacznie, trochę inaczej, w fajniejszym miejscu. Nie powiem, że ten jest lepszy, ale jest spoko, po prostu jest spoko. W ogóle dziwię, że jem takie rzeczy. Jak ciągle gadam, że nie lubię ryb, a to mi to smakuje.
W ogóle wiesz, co się stało w międzyczasie? Babka jakaś podeszła. No. Powiedziała, wie pan, szczerze, przeraża mnie ta pana maska i mi to nie odpowiada, że tutaj w takich okolicznościach pan tak siedzi, do tego są tu dzieci. Ja uważam, że dzieci boją się, ja uważam, że pan powinien ją zdjąć, ja jestem psychologiem. Nic, stary. Ja się patrzyłem w ryty. <laughs> Co? Nie no.
Braciąkowie się nie bali.
Ściąg tą maskę, bo zajdę ci ją upier... Dobry. Czy jest taka opcja, żebym zrobił sobie z tobą selfie, bo z żoną obserwujemy twój kanał?
Dzień dobry. No, myślę, że dałoby radę.
Dałoby radę.
No dawaj.
Wpadłbyś kiedyś do mojej restauracji. Do Częstochowy. Mamy sushi.
No nie jest to taki, wiesz, wybitny tatar. Ja go lubię zjeść, ale no mam do niego pewne zastrzeżenia. On ma taki posmak. Nie wiem, czy ty powiedziałeś, że to magii. Nie wiem, czy to wynika z magii.
Książulo, mogę zdjęcie?
Tak go za każdym razem jem. Mam sentyment do tego miejsca, mam sentyment do tego tatara. Jest tani, to jest bar, to nie jest restauracja.
Siedzisz na plaży.
I siedzę na plaży i na pewno to nie jest ostatni raz, kiedy go jem.
Wjeżdża zupa rybaka. Nigdy jej tu nie jadłem, a ogólnie z tego co słyszałem po znajomych i ogólnie po ludziach, chodzą i gadają, że tutaj to właśnie ta zupa rybna jest takim flagowym daniem. Ja zupę rybną to dopiero spróbowałem ostatnio. Ile? Przed chwilą, no parę filmów wstecz. Więc jestem bardzo ciekaw, jak wypadnie. No na razie co? Gołębiewski, taka sobie fajne kluski szpinakowe. Zapamiętam je do końca życia po prostu, bo były zielone. Hotel Mikołajki, hotel Le Leżer. Bardzo smaczna, bardzo droga. Ostatnia zupa rybna w Międzyzdrojach w smażalni Cliff. Smaczna. No i jeszcze właśnie w tej restauracji też jedliśmy. Była spoko. Chociaż, znaczy spoko, nie, mi nie smakowała. To jest chyba najtańsza zupa rybna, jaką jemy, dwadzieścia sześć złotych. Zobaczmy. Ten bulion przypomina mi tą wodę czy bulion z flaków.
Tak, no, to jest bardzo charakterystyczne, no, to bardzo podobne.
Czyli nie wiem właśnie, czyli chyba lipa.
Bo ty nie lubisz flaków, bo ciebie obrzydzają flaki.
No ja nienawidzę flaków, z drugiej strony jak wiem, że to nie są flaki. Czy ogólnie jak ja jadłem flaki, to najlepszą częścią flaków właśnie była ta, ta woda, ten wywar, ten bulion. Ale no chyba za bardzo mi się to jednak kojarzy z tym dniem, kiedy jadłem flaki i prawie się pożygałem. No chyba będzie słabo. Dużo ryby, to jest jej na pewno plus. Wydaje mi się, że to jest najbardziej wypasiona w rybę zupa rybna, jaką w ogóle widziałem i jaka na tym kanale wystąpiła. Łoj, ale ta ryba totalnie się rozpada pod językiem. Jest tak miękka, tak delikatna, bardzo delikatne smaki. Jedynie ten bulion tutaj tak naprawdę to wszystko nadaje rytm tej zupie, ale jest mocno flakowy. Gdyby tu wsadzić teraz flaki i wyjąć tą rybę, no to by były totalnie normalne flaki. Zdecydowanie mogę powiedzieć już na tę chwilę, że wolę zupę rybną taką z pomidorowym twistem, a nie flakowym. Aczkolwiek no trzeba jej oddać, że jest bardzo dużo ryby jak za te pieniądze. No na zupkę to tutaj nie wrócę, chyba jak na razie zostaję przy pieczywie czosnkowym i tatarze z łososia. Chociaż też zazwyczaj jem tu też rybę smażoną, do której zaraz przejdziemy. Za bardzo flakowa. No a testu ode mnie nie dostanie. Aczkolwiek ogólnie to bym to zjadł, jakbym był głodny, ale nie, nie chciałbym jej jeść chyba znowu po prostu.
Tak jak mówiłem przy jedzeniu grzanek, ja zawsze do zupki tutaj biorę sobie grzaneczki. Totalnie jak flaki i ten aftertaste jest lekko rybny. Ta ryba nas subtelnie dotyka po języku, pijąc sam bulion.
Ja tak...
Tak, tak, właśnie tak. <laughs> Wydaje mi się, że zazwyczaj jak tu przychodzę, mój talerz aż tak rybą nie jest wyładowany. Nie chcę tu kłamać, nie chcę mówić, że tak nie jest, ale mam pewne wątpliwości. Ale ona mi bardzo smakuje. Tutaj jest super, jest mega dużo ryby. Pytanie, czy kurde każdy klient tyle dostaje? Też tyle?
Każdy ma tyle ryby?
My tu, ja tu jadłem ją kilka razy, ale nie pamiętam szczerze.
To mamy wyjaśnione.
Pań.
Słuchajcie, następną rzeczą, którą będziemy jeść, będą... No, pewnie. Siema. No, dawaj. Grzanki tutaj to nie jest tylko ser i czosnek, chociaż te moim zdaniem są naprawdę najlepsze. Można też sobie tutaj wziąć grzanki z łososiem i mi się wydaje, że kiedyś ja takie grzanki jadłem tutaj też z serem właśnie, że był i ser i łosoś. Ja jestem tego pewien, tylko nie wiem, czy zamówiłem bez sera, czy po prostu już teraz wycofali opcję z serem. Nie wiem, ale te bez sera z łososiem dwie sztuki kosztują osiemnaście. Jasne. Słonawy, mocno podwędzany łosoś i ta sama tłusta grzanka wysmarowana tym masłem, tylko bez sera. Może nawet lepiej, że bez sera. Smaczne, po prostu smaczne. Dobry łosoś, dobra grzanka, dobre masło. Tyle.
Kurde, dobre, bardzo dobre. Ja nawet chyba wolę niż ser, bo ten ser, no to dobry ten łosoś wędzony. Nie ma tak intensywnej goryczy jak ten u grubego. Moim zdaniem delikatniejszy. Jest moim zdaniem lepszy ten łosoś. Z zupą te grzanki z serem, ale jeśli miałbym jeść tylko grzanki, to wziąłbym zdecydowanie te z łososiem.
Ostatnia rzecz na zimno przed nami i ostatnio coś takiego też jedliśmy. Tak jak widzicie, jest to szaszłyk z wędzonym łososiem. Przypomina wam to coś? Międzyzdroje u grubego. Słuchajcie, ten szaszłyk, no trzeba przyznać, że jest trochę mniejszy. Nie pamiętam, nie jestem w stanie sprawdzić teraz, ile ważył tamten u grubego, ale wiem, że kosztował osiemdziesiąt dwa złote. Ten tutaj z ananasem, nie z cukinią, tam była cukinia i była papryka chyba, z tego co pamiętam. Ten tutaj wyszedł nas trzydzieści cztery złote trzydzieści cztery grosze. Ja myślę, że tamten mógł być trzydzieści procent większy, to jest mak.
Ale łososia jest bardzo podobnie ilościowo moim zdaniem, bo tam było większe te przerwy przez tą, wiesz.
Czyli nawet sugerujesz, że jest podobnie?
Troszeczkę mniej.
Myślę, że jest trochę mniej.
Odrobinkę. Odrobinkę, ale nawet nie wiem, czy trzydzieści procent.
Ty, ale ten łosoś w ogóle wygląda inaczej niż tam. To jest jakaś inna metoda wędzenia, czy ten jest mniej wysuszony? Bo na takiego wygląda.
Tam były takie większe kawały tego łososia.
Ale tamten był biały taki.
Nie wiem, jak tu wędzą. Wiem, że można wędzić na zimno, można wędzić na ciepło. U grubego chyba jest na gorąco. Wiem, że on na tym najwyższym ruszcie w tym swoim, wiesz, wędzarce wędzi, ale tam bezpośrednio jest to palenisko pod tymi rybami. Wydaje mi się, że ono daje bardzo dużo, wiesz, hita. Że, że się, że się trochę pieką.
Że aż się po prostu grzeje za bardzo. Wjeżdżam. O jest, dużo lepsze, tak delikatne. W ogóle nie muszę używać zębów, żeby to zjeść. Miękutki. Ten ananasik myślę, że nawet będzie tu fajniej działał niż ta cukinia i papryka. Coś słodkiego, bo ten łosoś jest dosyć słony. Jest mocno wyczuwalny ten aromat wędzarniczy, nazwijmy to. Ale przede wszystkim tutaj na tle tego z Międzyzdrojów u grubego, ten wybija się delikatnością. Super jest to mięso. Może to jest inne wędzenie, może inna metoda, nie wiem. Mam prawie takiego samego szaszłyka za więcej niż dwa razy taniej, więc dla mnie werdykt jest prosty. No i ananas też mi lepiej siedzi niż cukinia. Dobre, zajebisty jest ten szaszłyk. Mi bardzo smakuje. I mięsko, no wziąłem taki mały kawałek, już nie chcę po prostu mi się łap brudzić, ale mięsko jest różowiutkie, naprawdę. Super. Puszysty taki w ogóle. Bardzo dobre.
U grubego te kawałki były większe, grubsze, przez co ten łosoś w środku, powiedziałbym, że bywał już taki, wiesz, na pograniczu surowości, co uważam za plus, tak szczerze. Ale tutaj nie ma aż tak mocnej tej goryczy wynikającej z wędzenia jak u grubego. Grubego strasznie to wjeżdżało. Zatem był ponad dwa razy droższy, a niewiele większy. Bardzo mi smakuje cała kompozycja, biorąc pod uwagę cenę, wolę to z ananasem po prostu. Nawet jakby kosztowało tyle samo, to wolę to z ananasem.
Dobra, wjeżdża rybka, czyli to pewnie co najczęściej tu zamawiacie, jeśli wpadacie. Zamówiłem dwie ryby, zamówiłem dorsza, którego teraz widzicie. Dorsz panierowany, dorsz smażony, filet z frytkami, z jakąś tutaj P R L-owską ozdóbką w postaci miksu sałat, jakiejś rukoli i cytrynki. Cytrynka nam się przyda. Oprócz tego mamy tutaj surówę z białej kapusty, a cenowo to wygląda tak. Surówka osiem złotych, frytki dziesięć złotych i za kawałek naszego dorsza wyszło tutaj pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt?
Co? Uuu. pięćdziesiąt siedem, sześćdziesiąt siedem z frytkami, plus osiem, siedemdziesiąt pięć złotych. Ogólnie osiemnaście się już ta cena zdarza, ale da się taniej na pewno. Dobra, no duży kawałek. Ale ogólnie jak jeździliśmy teraz po tych Międzyzdrojach, byliśmy też na chwilę w Kołobrzegu, w Koszalinie, osiemnaście złotych za sto gramów dorsza jest y, dosyć często widzianą ceną w smażalniach. Da się taniej, ale to, biorąc też pod uwagę, że siedzę na piasku, siedzę na plaży, nie jest dla mnie aż takim szokiem. Trafiliśmy duży kawałek, przez to też ta cena jest duża za cały zestaw. No i tyle, jakby to było dwieście gramów, to trochę by było tutaj milej, powiedzmy, dla portfela. Ale też gorzej dla brzucha. Dobra, wjeżdżam w tariba. Ja zawsze tu jem tego dorsza, więc ja wiem, jak on smakuje. Lekka paniera. Nie jest on jakoś załadowany, zapanierowany na maksa zazwyczaj. Dla mnie to jest po prostu ta ryba nad morzem. Jakby dla mnie ona mogłaby mieć bardziej przypieczoną tą skórkę, bardziej usmażoną, żeby tego chrupnięcia było więcej. Ale ogólnie jest to po prostu w porządku standardowa ryba nad morzem. Nawet może standardowa więcej niż standardowa. Jest po prostu smaczna, mięso jest soczyste. Dla mnie idealnie słona, cytrynka wjeżdża i tak naprawdę więcej nie potrzebuję. To jest dla mnie po prostu klasyczny, dobry dorsz nad morzem i tyle. Nie oczekuję też więcej od takiej ryby.
A deserek tu zjemy, bo tu jeszcze ciasta mają.
Szarlotka tu zawsze była. Dobra surowa z białej, trochę zamajonezowana. Mam wrażenie że też, że tutaj jest trochę pora, bo jest delikatnie ostrawa. Ja w ogóle jestem miłośnikiem surówki z pora, więc mi to pasuje jak najbardziej. Tu kosztuje osiem i jest dobra. Fryta jak fryta, klasyczny mrożoniak. I akurat tutaj jest mały zgrzyt, bo wolałbym takie fajne, cieniutkie frytki. A jeśli grube, to bym chciał takie jak u Szymona Czerwińskiego na hot dogach tutaj w polskiej kiełbasie. Tam naprawdę były dobre frytki. Klasyczna mrożonka, totalnie nic specjalnego. Nie ma żadnych fuck-upów w postaci wylewającego się tłuszczu. Jest lekko chrupiąca, soczysta. Jest taka, myślę, jak zawsze. No to oceniam pozytywnie. Najmniej mi zupa rybna smakowała, szczerze. Flaki to ja nie lubię.
Mmm, szkoda, że tak dawno nie jadłem dobrej ryby nad morzem przed zjedzeniem tej u grubego. O wiele gorzej bym się wypowiedział o tamtej rybie. Bardzo delikatna jest. Gruby ten filet z dorsza. Bardzo dobra. No dobra rybka. Bardzo udana kolacja, a jeszcze jedno danie przed nami i może desery, jeśli się zgodzi szef.
Zamówiłem miętusa. Do miętusa wziąłem frytki, które już Mualan jedyneczka zjadł, ale ja też dołożyłem do tego swoje trzy grosze, bo to były frytki z serem. Tutaj dopłacacie trzy złote do normalnych frytek i na frytki wam sypią tą mozzarellę co na grzankach i no jest luks, no, ser na frytkach. Nie trzeba tu chyba nikomu niczego tłumaczyć. Miętus. Ostatnio jedliśmy u Grubego właśnie. Ja też nie wiem, czy jest sens porównywać w ogóle jakiekolwiek ryby ze smażalni do tych ryb u Grubego, ponieważ tam on miał te inne ryby. On te, te ryby smażył bez panierki, smażył je na głębokim tłuszczu. Podejrzewam, że te nie są smażone we fryturze, tylko że są na patelni po prostu robione.
Nie no.
No nie wiem, stary. Zachęca nawet bym powiedział. Tamten? Kubuś, wyświetl nam go teraz. No nie, no nie, on się rwał, jakoś dziwny był. Ile kosztuje ten miętus? Ano on kosztuje, bo wyszło tutaj dwieście gramów, trzydzieści osiem złotych. Miętus jest droższy od dorsza o złotówkę na sto gieta. Na kilogram. Dobra, wjedźmy w samego miętusa, bo już tylko nam taki został.
Szczerze, on jest lepszy od tego dorsza. Nie wiem, czy teraz powiem głupotę, ale czuję, jakby miętus był troszeczkę tłustszą rybą, nie wiem, czy tak jest, ale jakby był jeszcze bardziej soczysty i taki przyjemnie się go je. Dobra, też ogólnie ten kawałek miętusa, on jest mały, ale jest bardzo, bardzo gruby. Jest mega soczysty, mimo że chwilę już tu leży i na nas czeka. Szczerze, następnym razem wjeżdżam w miętusa chyba. Dużo bardziej soczysty i też minimalnie też tak jakby miał więcej smaku rybnego, za którym niby nie przepadam, ale szczerze ja już chyba lubię ryby po prostu, więc nie będę gadał, że nie lubię ryb. Dobry miętus, lepszy niż dorsz. Szczerze, nie spodziewałem się tego i też byłem zniechęcony ogólnie miętusem. Dzisiaj miętus win. Chłopaki, idę do łazienki, musicie sobie poradzić beze mnie.
Bardzo dobra ryba. Bar Przystan dzisiaj pokazał, że nad morzem w Sopocie można całkiem tanio i dobrze zjeść.
Dla ciebie.
Dobra, jeszcze... Co mam zacząć?
Chcesz, to zaczyna. A to już mam cukier podwyższony, nie mogę.
Na ciepło? Właśnie, ciekawe jak moje wyniki leptyny.
Zjedz i powiedz, ile byś dał. Jak to dobry to?
Nie jest to wybitne ciasto jabłkowe. Struktura jakby tego nadzienia jego jabłkowego jest taka, że jabłka są dość chrupiące, co mi odpowiada.
Zapomniałeś, youtuberze, że trzeba ograć najpierw, później zjeść.
No.
I widz se musi teraz wyobrazić tą szarlotkę.
Widzu, ona była niezła.
Jest to smaczne, ale nie wybitne. Jest słodkie, Miszka lubi słodkie. Dobre.
No to jedz serniczek. Pokaż nam ten serniczek. Serniczek Oreo, tak to się nazywa. No i tak wygląda. Ile kosztuje? Jak smakuje?
Sernik ma bardzo delikatną strukturę. Gdzieniegdzie mamy te czarne ciastka Oreo pobijane. Generalnie bardziej mi smakuje sernik. W tym miejscu max siedemnaście złotych, bo nie są też duże.
No więc tak, Molanku, jedno ciacho, jeden kawałek, dwadzieścia dwa złote. Drogo, nie ma tutaj co się chyba gryźć język. Fajne jest to, że mamy miksa. Lubię takiego miksa w szarlotce, mianowicie trochę takich już upruszonych, w zasadzie już zdżemowanych jabłek i trochę świeżych, twardych, chrupiących. Spoko. Lubię coś takiego. Jak są same duże kawały twarde, to też jest źle. To musi jednak się czymś zalepić. Smaczna, zwykła, domowa szarlotka. Jadłem lepsze. Myślę, że więcej razy jadłem gorsze niż lepsze, ale jadłem lepsze. Za dwadzieścia dwa złote wydaje mi się tutaj takim lekkim skokiem na hajs, nie oszukujmy się. Szczególnie patrząc na tą porcyjkę, ale szczerze nie mogę powiedzieć, że to jest niedobre. Ale to Oreo to ciekawe jest. Fajne to kakałko. Przypomina mi to tiramisu z, tak z góry, jak na to patrzę. Uuu, ten spód to mocno kakaowy jest. Uuu, nie no, sernik zajebisty. No taka pianka. Mocno kakaowy. Oreo chyba jeszcze nie trafiłem, albo miękkie są. Mm, mocno czekoladowy, mocno kakaowy. Lubię takie ciasta. Nie no, bez podjazdu do szarlotki. Znaczy, szarlotka nie ma podjazdu. Super zalepienie, super zakakaowanie, a przy tym bardzo delikatna pozycja. Fajny deserek. Dobre są te ciasta, ale są drogie. Jakby to podsumować? Ogólnie nasza opinia temu miejscu, jaka by nie była, nic nie da. Ani w jedną, ani w drugą stronę, bo to miejsce jest tak popularne i jest tu taki ruch, że wydaje mi się, że nic już tego po prostu nie zmieni, no chyba, żeby, nie wiem, nagle wyszła tu jakaś afera, że się zatruło tysiąc osób jakąś salmonellą czy czymś tam, nie wiem. Świetny widok, super lokalizacja. Dla mnie też to miejsce jest sentymentalne, bo za dzieciaka tutaj Lubię tu po prostu przyjść. Jedzenie? Wiadomo, da się pewnie znaleźć lepsze, aczkolwiek też miejsca, które odwiedzaliśmy wcześniej na tej trasie, pokazały, że da się to zrobić gorzej, niekoniecznie taniej. Tu jest po prostu spoko i wydaje mi się, że tu jest wystarczająco spoko, żeby tutaj cały czas był tłum. Bar Przystań na pewno jeszcze nieraz w swoim życiu odwiedzę. Fajnie, że poznałem tego szaszłyka, bo myślę, że to będzie pozycja, którą po prostu zamówię następnym razem, bo fajna przekąska. Szaszłyk dobry, ale ten tatar też jest dobry. Jak za dwadzieścia sześć złotych nie, nie mogę powiedzieć złego słowa. Najgorsza pozycja tutaj, według mnie, zupa rybna. Dla mnie smakowała jak flaki, a mi flaki po prostu źle się kojarzą, co mogliście zobaczyć na filmie specjalnym z okazji miliona subskrypcji. Żegnam się z wami, dajcie znać, czy wy tu kiedyś byliście, jedliście, co o tym myślicie. Zapraszam do subskrypcji i widzimy się pewnie już za parę dni. Ahoj!